Tutaj będziemy budować hopę treningową. Trzeba to wykarczować. Jeszcze zebrać tam śmieci. Idzie i tu się będzie tutaj zaczynało? Gdzieś wybicie? No to tu gdzieś. Stamtąd się będzie zjeżdżało między tymi drzewami i tak siup. Dobra, wykarczowaliśmy trochę najazdu. Śmieci tutaj. Będziemy... Jeszcze tam do góry będziemy karczować i będzie już najaździk zrobiony. Skończyłem już najazd. Jeszcze zostaje mi tamto drzewo do wycięcia. Chłopaki już tam zaczęli robić wybicie. Myślę, że to jeszcze dzisiaj skończymy. Zrobiliśmy już takie wybicie na workach. I będzie tutaj jeszcze są bale w środku. I pójdzie na to ziemia, tu będzie taka trumna. I będzie wybicie fajne.
Wybicie mamy gotowe. Tutaj trumna, taka mała, taka muda, żeby się napędzić z niej. No i tam uklepałem trochę jeszcze najazd i myślę, że będzie git. Tu już zaczęliśmy takie fajne lądowanie. Na dwa worki myślę, że będzie. Robione w sumie na takiej samej zasadzie jak wybicie. Lądowanie już mamy skończone, wyprofilowane. Fajnie wygląda. Także yo!